Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w PKO Banku Polskim.
Czwarty kwartał 2020 roku przyniósł niewielkie osłabienie złotego względem euro do poziomu 4 zł i 56 groszy i umocnienie złotego względem dolara do poziomu 3 zł i 73 groszy. Jeśli zaś chodzi o pierwszy kwartał 2021 roku, spodziewamy się umocnienia naszej waluty zarówno w stosunku do euro, jak i do dolara amerykańskiego. Na koniec marca kurs euro do złotego powinien wynosić około 4 zł i 50 groszy, zaś kurs dolara do złotego 3 zł i 66 groszy. Naszym zdaniem na notowania złotego w perspektywie najbliższych miesięcy decydujący wpływ będą miały m.in. poprawiające się rynkowe nastroje inwestycyjne wynikające z rosnącego tempa poprawy koniunktury w kraju i ogólnie na świecie. Odbicie globalnej aktywności gospodarczej będzie ograniczać awersję do ryzyka, wspierając waluty rynków wschodzących kosztem walut bezpiecznych. Nadal luźna pozostanie też polityka pieniężna na świecie, co będzie dodatkowo wzmacniało apetyt na ryzyko. Materializacja scenariusza globalnego ożywienia gospodarczego i oczekiwana poprawa relacji w handlu międzynarodowym podczas prezydentury Joe Bidena w Stanach Zjednoczonych będą więc tworzyć potencjał do dalszej deprecjacji dolara. Niemniej w samym pierwszym kwartale spodziewamy się stabilizacji amerykańskiej waluty z powodu malejących szans na szybkie wygaszenie pandemii i dodatkowo biorąc pod uwagę silne zmiany wartości dolara widoczne od połowy listopada ubiegłego roku. Zakładamy jednocześnie, że podtrzymana zostanie determinacja NBP do przeciwdziałania nadmiernej aprecjacji polskiego złotego, co będzie powstrzymywało kurs euro-złotego przed wyraźniejszym naruszeniem wsparcia na 4,50, wskazywanego jako poziom minimalny, optymalny dla wsparcia polskiej gospodarki. Ponadto realne stopy procentowe w Polsce pozostaną głęboko ujemne w związku z oczekiwaną w tym roku średnioroczną inflacją w pobliżu 3%. Nadal będą więc ograniczały atrakcyjność złotego w oczach inwestorów zagranicznych, zmniejszając presję na umacnianie się naszej waluty. Rynki finansowe z dużym optymizmem przyjęły wyniki badań nad szczepionkami na COVID-19 i rozpoczęcie procesu szczepień. Dzięki szczepionkom i nabywaniu naturalnej odporności populacyjnej możliwe będzie ponowne stopniowe otwieranie gospodarek, co jak należy oczekiwać silnie pozytywnie wpłynie na globalne, jak i lokalne PKB. W rezultacie perspektywa powrotu aktywności gospodarczej do poziomów sprzed pandemii powinna zwiększać apetyt na ryzyko, co sprzyjać powinno walutom rynków rozwijających się, do których należy też złoty.
Nadal kontynuowana będzie luźna polityka głównych banków centralnych. Perspektywa podwyżek stóp procentowych wydaje się odległa, podobnie jak zakończenie skupu aktywów powiększające bilanse banków. Połączenie luźnej polityki monetarnej przy relatywnie słabym dolarze również powinno wspierać umocnienie walut rynków wschodzących. Gospodarka amerykańska jest mniej cykliczna niż reszta świata. W rezultacie, gdy globalny wzrost przyspiesza, Stany Zjednoczone zyskują relatywnie mniej niż pozostałe kraje, co sprawia, że kapitał z USA odpływa na inne rynki, osłabiając amerykańską walutę. Ponadto w dolarach denominowany jest największy wartościowo i jest najpłynniejszy rynek aktywów bezpiecznych. Dlatego też spadek awersji do ryzyka zwiększa zainteresowanie aktywami ryzykownymi. Jednak coraz dobitniej wyrażana przez NBP preferencja wobec słabszego złotego może ograniczać pole do jego silniejszej aprecjacji. W grudniu 2020 roku bank centralny zainterweniował w celu osłabienia PLN-a po raz pierwszy od 10 lat, sugerując poprzez wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej, że poziom poniżej 4,50 na parze euro-złoty jest uznawany za niekorzystny dla polskiej gospodarki. Jednocześnie w związku z oczekiwaną średnioroczną inflacją w pobliżu 3% w 2021 roku popyt na złotego mogą też ograniczać głęboko ujemne realne stopy procentowe w Polsce, zmniejszając atrakcyjność PLN-a w oczach inwestorów zagranicznych. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w PKO Banku Polskim.